Cześć kochani, to ja Paweł. Witam Was serdecznie na moim kanale. Chciałem dzisiaj nagrać filmik dosyć spontaniczny z mojej, z mojego ostatniego doświadczenia, jeśli chodzi o moje zaburzenie. Chciałbym Wam o tym opowiedzieć. Zapraszam serdecznie do oglądania. Słuchajcie, właśnie wróciłem z wycieczki po lesie. Chodzę sobie na takie dłuższe spacery. No i w czasie tej wycieczki moja głowa zaczęła mnie atakować. Stało się coś ciekawego. Stało się właściwie to, co się zawsze dzieje, tylko dosyć mocniej, dosyć silniej, a mianowicie jednym z tych moich objawów zaburzenia obsesyjnego są obsesje, właściwie pytania, które moja głowa mi zadaje. Są to pytania często filozoficzne, na które czasami nie ma odpowiedzi, albo właściwie jeżeli ja odpowiadam, to są wtedy kompulsje. No więc kiedy ja odpowiadam na to pytanie, to jest ciekawe, bo na początku to były moje pytania, ja się pytałem, bo byłem jakoś bardzo filozoficzny, lubię analizować, zawsze lubiłem dochodzić pewnych prawd, czy po prostu zastanawiać się, tak? Wcześniej nie uważałem tego za coś złego, natomiast to przerodziło się w to zaburzenie. No więc co ciekawe, moje O C D, moja głowa po pewnym czasie zaczęła po prostu być w pewnych kwestiach automatyczna, zaczęła mi narzucać właściwie podobne pytania albo te same od wielu lat. Jestem tego świadomy, natomiast zawsze, zawsze mnie to wybija z rytmu. Chciałem Wam o tym opowiedzieć, bo szukam, szukam identyfikacji, szukam, chciałbym też móc jakoś pomóc osobom, które na to cierpią. No więc chcę Wam powiedzieć, że to jest niesamowita siła, siła głowy, myślenia, tego zaburzenia. Powiem Wam, co się stało właściwie. No więc szedłem tym lasem, myślałem sobie oczywiście o różnych rzeczach, staram się skoncentrować, koncentrować bardziej też na, na otaczającym świecie, natura, mindfulness, bycie tu i teraz, wiecie, o co chodzi.
I tak wszystko było ok. Czasami pojawiały się jakieś tam obsesje, dziwne, dziwne uczucia, emocje, ale z tym sobie, z większością sobie radzę. Natomiast pojawiło się w pewnym momencie w mojej głowie takie zapytanie. Nie chodzi o konkretnie, jakie to było pytanie. W każdym razie to pytanie, że tak powiem kolokwialnie, mnie rozwala zupełnie. Tracę wtedy grunt pod nogami, zaczynam się denerwować, stresować, staję się bardzo niepewny, ponieważ w tym zaburzeniu jakby próbuję się też, to zaburzenie bazuje na emocjach, na myślach, to wszystko się łączy i to wszystko się nakręca, jeżeli ja w to wchodzę. No więc um, jestem świadomy tego, co się stało, byłem tego świadomy, natomiast y, czasami to zaburzenie jest tak silne, że zupełnie wytrąca mnie z równowagi. Wtedy momentalnie spadł mi nastrój, y, właściwie w kilka sekund y, zacząłem być bardzo nerwowy, spięty, niepewny siebie, niepewny w ogóle wszystkiego, zagubiony. Wtedy też włącza mi się coś takiego jak derealizacja, czy też, nie wiem, być może też depersonalizacja. To, to jest coś takiego, że e, czuję się, jakbym był na jakiejś chmurze, czy w jakiejś mgle lekko, e, czy po prostu nie, nie czuł do końca tego kontaktu z rzeczywistością. E, no i przede wszystkim te myśli, to pytanie, ta niepewność, bo ja na początku starałem się odpowiadać na te pytania różne mojego zaburzenia, wcześniej moje pytania, zaznaczam. Natomiast te pytania, jakby kiedy odpowiadałem, zauważyłem, że moja głowa, moje zaburzenie nigdy nie jest z tego zadowolone. To znaczy, że nigdy nie było dość. Myślę, że to samo jest ze sprawdzaniem, czy drzwi są zamknięte, czy nie wiem, czy mój kolega żyje, tak, czy nic mu się nie stało, czy na pewno zamknąłem te drzwi od samochodu, czy mam te kluczyki w kieszeni. Sprawdzam, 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 ale to nigdy nie jest Nigdy, nigdy nie mam tej pewności, zawsze wracam do sprawdzania. To samo jest właśnie z tymi wszystkimi kompulsjami, nie? Sprawdzanie to, to też kompulsja. U mnie w tej jakby wersji zaburzenia to odpowiadanie na pytanie to szukanie pewności. Natomiast moja głowa nigdy nie była, nie jest zadowolona z moich odpowiedzi, czyli zawsze chce więcej. I zdałem sobie z tego sprawę, że o to chodzi właśnie w tym zaburzeniu. Kiedy ja w to wchodzę, moja głowa się, to zaburzenie się bardzo cieszy, żeruje na mojej niepewności, na moich emocjach, staje się coraz silniejsze, bo bazuje i, i, i łapie się kurczowo mojej uwagi. Czyli jeżeli ja się skupiam na tym, no to to przybiera na sile, rośnie i jest coraz gorzej. Okej, więc zdałem sobie z tego sprawę. Postanowiłem, że to nie ma sensu w takim razie. Natomiast sprawa wygląda tak, że przeważnie to są rzeczy, te wszystkie, te wszystkie obsesje, to są rzeczy mm, ważne, bardzo ważne lub ekstremalnie ważne dla, dla nas. Każdy ma inne obsesje, więc dla każdego co innego jest ważne, więc to jest subiektywne. I właśnie, ponieważ to jest jakoś ważne, wtedy to zaburzenie wie o tym, powstaje obsesja, nie potrafię wtedy z tego wyjść, ponieważ to jest tak istotne dla mnie, żeby znać, podać odpowiedź, być pewnym tego, że ja już właściwie wiem. Takie sprawdzanie, takie zapewnianie siebie. I gdzieś słyszałem, że właściwie takiej pewności nie ma nigdy. To jest taka próba zapewnienia siebie, tak? I, i, i takie właściwie stwierdzenie, dobra, no to już to powiedziałem, y, zapewniłem się, wiem, że wszystko jest ok, wiem, że te drzwi są zamknięte, ale yy, nadal jakby yy, czuję się niepewnie i czuję, że jakby no muszę to zrobić znowu, muszę znowu szukać jakiejś odpowiedzi, muszę znowu wrócić, te drzwi sprawdzić. To jest niesamowite. No i to jest właśnie, to jest właśnie sedno tego wszystkiego, nie? Że nigdy, że to nigdy nie ma końca. I ja wiem, że z tym zaburzeniem, z tą moją głową nie wygram, ponieważ to jest mózg. I ja po prostu mogę nie brać uwagi, nie brać mm, nie uczestniczyć, tak, w tym wszystkim. To jest strasznie trudne, ponieważ no właśnie, ta sprawa, ta obsesja jest dla mnie wyjątkowo ważna. I teraz ktoś mi powie, no ale to nie, weź odpuść, tak? Wow, uf, strasznie ciężko jest zmienić, mm, spojrzeć na coś innego. Strasznie trudno jest zmienić tutaj uwagę, tak? Skoncentrować się na czymś innym. A to właśnie radzą wszyscy, żeby po prostu zająć się czymś, żeby wyjść jakby tutaj z umysłu, wyjść ze swojej głowy i, i zająć się czymś zupełnie innym, czyli dać inną zabawkę mm, temu, temu dziecku, tak? Czyli temu naszemu umysłowi. No więc w przeciągu kilku sekund właściwie straciłem mm, częściowo jakby to poczucie kontaktu z rzeczywistością, stałem się nerwowy, zagubiony, zacząłem szybciej oddychać, stres, różne emocje, zaczęło mi się robić gorąco. No to niesamowicie potrafi zwalić z nóg. I teraz tak, z jednej strony jestem świadomy tego, że to, to mam, że to jest to zaburzenie, a z drugiej strony czuję przymus, że ojej, to ja muszę coś z tym zrobić i muszę jakoś zadziałać. I wtedy sobie powtarzam, najlepszym działaniem jest brak działania, brak reakcji, yy, akceptacja. Yy, Okej, więc szedłem tym lasem. Z jednej strony było to zaburzenie, z drugiej strony yy, ta moja świadomość. Pomiędzy tym byłem ja. Momentalnie wtedy jakby tracę siły, tak? Tracę optymizm, wtedy się pojawia straszna negatywność, ten stres, to zagubienie, to poczucie, że znowu, że jestem bezsilny, że nic nie mogę zrobić. Właściwie jakby to, jakby nagle na moje błękitne niebo nadeszła wielka burza yy, z gradem, yy, w ogóle wichura i jakby to wszystko mną targało, przewróciło, yy, guza mi nabiło. Yy, takie są emocje, takie są odczucia, no ogólnie tragedia. Yy, I teraz szedłem tym lasem i mm, oddychałem i z jednej strony właśnie jest ta świadomość, tak jakby mózg był właściwie podzielony, nie? Na, na tą chorobę i na tą zdrową część. E, To jest niesamowicie męczące i właściwie w trakcie, jak szedłem sobie tym lasem, to jest takie poczucie, wtedy miałem takie poczucie bezsilności, że właściwie, że znowu to się stało, że w przeciągu chwili właściwie straciłem właściwie siły do wszystkiego, już nic, nic mi się nie podoba, wszystko mnie denerwuje, ja nie mogę ze sobą, nie mogę z tym zaburzeniem. Wow, strasznie dużo emocji negatywnych i powiem Wam, że to jest bardzo, bardzo, bardzo męczące psychicznie i nie tylko. Więc po tym wszystkim wsiadłem do samochodu, zacząłem, próbowałem się jakoś też uspokoić. Ja stosuję też pewne mantry, czyli słowa, które sobie powtarzam, ponieważ obsesja to jest karuzela, to jest w kółko to samo, nie? Czyli ja nie mogę, nie mogę sobie pozwolić, żeby wejść w tą obsesję, żeby jakoś po prostu, żeby, żeby odpowiadać głowie na to pytanie, czy żeby robić to, co moja głowa chce. I, i po prostu no, nie mogę sobie na to pozwolić, dlatego stosuję właśnie taką mantrę, czyli sobie powtarzam, czy właściwie mówię do tej choroby jakieś pojedyncze zdanie, czy wyraz, czy cokolwiek. Ważne, aby powtarzać to za każdym razem, kiedy to zaburzenie atakuje, ponieważ nie ma sensu jakby wchodzenie w dyskusję, nie ma sensu robienie tego, co, co, co jakby głowa nas zmusza do tego, żeby coś zrobić, tak? Dlatego warto powtarzać sobie taką ma- mantrę, czy na przykład spokojnie, wszystko jest ok, wszystko jest ok, wszystko jest ok, albo dziękuję, dziękuję, albo nie rozmawiam, nie odpowiadam, cokolwiek. To, co dla Was jest jakby tutaj słuszne, odpowiednie. Powiem Wam, że jeszcze jestem jakoś poirytowany, zdenerwowany. To jest coś takiego, co burzy, burzy wewnętrzne, wewnętrzną równowagę i, i takie psychiczne poczucie spójności, poczucie bycia jakby um, no właśnie nie, niezaburzonym, tak? Czyli ja bym chciał, żeby to, to się nie pojawiało, a to się pojawia. I e, za każdym razem się e, denerwuję, wkurzam. E, I, i, I jakby tutaj wiem, że nic nie mogę e, zrobić, tak? Czyli jedynie mogę to zaakceptować e, i nie podążać za tym, co, e, za tymi myślami, które mi się pojawiają, tak? Bo to nie są, to nie są głosy. Ja nie słyszę żadnych głosów. Ja, to nie jest choroba psychiczna, to nie jest schizofrenia. To jest zaburzenie myślenia, czyli te myśli momentami są automatyczne, mogą atakować i to robią. Najtrudniejsze jest to, że z jednej strony właśnie jest ta świadomość tego, a z drugiej strony jest ten przymus, że ja muszę to zrobić, czyli muszę dokonać tej kompulsji, bo jeżeli nie, no to znaczy czuję taki przymus, że w ogóle się nie mogę skupić na czymś innym, tak? Czyli jeżeli to zaburzenie, jeżeli cię atakuje, to jedyne, co możesz zrobić, to mm, odpowiadać ciągle to samo, czy właściwie nie brać, nie brać, nie uczestniczyć w walce. I, i to wszystko właściwie, tak? I z czasem to wszystko, te emocje, to wszystko odchodzi, traci na sile. Natomiast mm, chciałem nagrać ten filmik i, i tak właściwie z, z doskoku e, powiedzieć Wam, że mm, właściwie wróciłem teraz do domu, stwierdziłem, nagram ten filmik, żeby Wam o tym opowiedzieć. To jest coś niesamowitego, jak w przeciągu sekundy może się zmienić nastrój, samopoczucie człowieka. Właściwie nie, niezawinione, tak? To są pewne schematy już właściwie podświadomości, gdzie wpisała się ta choroba. I tak jak mówiłem, wszystko było dobrze, czułem się świetnie, byłem na spacerze. I nagle pam, jakby spadła jakaś bomba, po prostu momentalnie jakby tra-, tracę, tracę siły, tracę w ogóle poczucie, poczucie mocy, tak? Poczucie tego, że ja jestem jakby spójny, bo, bo, bo to mnie wytrąca zupełnie z równowagi, no i to mi później zaniża samoocenę, mam skrajnie różne myśli, emocje.
Teraz właściwie już minęło, minęła godzina, odkąd wróciłem do domu. Ciągle te emocje są. Chciałem się z tym z Wami podzielić i mam nadzieję, że możecie się jakoś też z tym utożsamić. Na koniec chcę powiedzieć, że kiedy te emocje opadają, czuję niesamowite poczucie bezsilności, brak siły takiej fizycznej. Czuję się po prostu wyprany, czuję się do niczego. Nie wiem, co myśleć właściwie, ponieważ jakby po tym wszystkim, po tych wszystkich emocjach to wszystko schodzi ze mnie i czuję się po prostu, brak mi energii, tak? Więc teraz już jest wieczór, chciałem jeszcze coś zrobić, chciałem, zawsze się ma jakieś plany. No i z powodu tego zaburzenia jakby to wszystko się gubi. Te plany potrafią się jakoś tam ulotnić, zniwelować, bo jakby wtedy ja przynajmniej tracę chęci i, i, i tą siłę, tak? Tą energię, tą energię życiową, ponieważ to zaburzenie w moim przypadku odbiera bardzo dużo tej energii właśnie. To jest bardzo, bardzo męczące. Dlatego mm, później tak słyszałem, wiele osób z O C D ma depresję, ma inne zaburzenia, ale to już jest temat na, na inny filmik. Słuchajcie, to już jest dwadzieścia minut, ok. No widzicie, szczęśliwi czasu nie mierzą, więc w tym momencie nie jestem szczęśliwy. Natomiast jeżeli mój przykład może komuś pomóc, kogoś pocieszyć, tak jak to już powtarzałem wiele razy, mam nadzieję, że doda Wam to siły do tego, mm, takich pozytyw, do tego, aby po prostu nie poddawać się, nie ulegać tym złym, okropnym emocjom, ponieważ jako tako to zaburzenie nie może człowieka zabić. Nasze myśli, to co myślimy, tak później o tym wszystkim, to, to ma ogromny wpływ na nasze życie. Natomiast ja Was zachęcam do tego, aby nie ulegać negatywnym myślom. Dosyć mamy z tym, co, co po prostu przeżywamy z powodu tego zaburzenia. I, i tyle. Mam nadzieję, że mam nadzieję, że po prostu te filmiki, to co ja tutaj nagrywam, jakoś Was może pocieszyć, czy możecie się jakoś z tym utożsamić. O to mi chodzi, żeby też przekazać jakiś właśnie przykład, jakąś informację, jakąś ciekawostkę. Także dziękuję Wam za uwagę. Widzimy się niedługo. Wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że już następnym razem będę w lepszej kondycji. Chociaż, tak jak powiedziałem, z, chyba z każdym zaburzeniem, przynajmniej z O C D jest tak, że to jest jak właściwie pogoda, która potrafi być czasami bardzo ekstremalna, bardzo zmienna. Więc pozostaje akceptacja, ja się tego uczę i że jakby nie mam na to wpływu, tak samo jak nie mam wpływu na pogodę. To tyle. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam, do zobaczenia. Pa, pa.